Na tym motorze pan Robert pracuje szósty rok. Ratownik medyczny pracujący na takim sprzęcie musi się cechować dwoma podstawowymi umiejętnościami.
Przede wszystkim pierwsze, jazdę na motocyklu, a druga sprawa, no to te medyczne. Wiadomo, że często i gęsto się dojeżdża jako pierwszy i w zasadzie trzeba ogarnąć temat, prawda? Czyli trzeba mieć żelazne nerwy, że tak powiem, i, i konsekwentnie wy, wypełniać pewne zamierzone cele, które trzeba osiągnąć.
Pan Robert wie, co mówi i w tym, co robi, jest fachowcem. Kilka lat temu z legnickim zespołem wywalczył Mistrzostwo Polski w ratownictwie medycznym. Teraz na zawodach bywa sędzią.
Z reguły jesteśmy wysyłani do wypadków, ewentualnie do jakiejś tam pomocy, prawda, do zespołów, ale generalnie no, w tym pierwszym rzucie jedziemy tam do, do tych zdarzeń, które, prawda, w szybkiej informacji dostajemy i jedziemy.
Wypadki to często miejsca trudno dostępne, a motocyklem najlepiej przedrzeć się przez zakorkowane miasto. Motor, być może niepozorny, to jednak ma wszystko, co potrzebne.
No i tutaj, jak widać, mamy ambu, mamy ssanie, mamy to, co wcześniej mówiłem, ten, może z tej strony pan pilot zobaczy, mamy ten ręczny, prawda, defibrylator. Ten sprzęt tutaj, który jest na pokładzie motocykla, jest, jest prawie to samo, co w karetce, z drobnymi detalami, natomiast jeżeli chodzi o udzielenie tej pierwszej pomocy i, i, i leki i tak dalej, jest praktycznie wszystko. Bandaże, gazy, prawda, koce termiczne, chusta trójkątna, zestaw do, do intubacji już w przypadku zaintubowanego pacjenta, no i takie materiały opatrunkowe.
Motocykl jest eksploatowany regularnie, praktycznie nie ma dyżuru, żeby sprzęt nie wyjechał z garażu.